Co robisz?
Jedę sama!
A co ty śpiewałaś, czy co zrobiłaś?
Jedę sama, Jurek! O, łapnie!
Śpiewaj.
La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Jeszcze raz, jakoś inną. Wi, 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 wi. Wi, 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 wi. A, ki, ka, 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 u, ba. La, la, u, u. Jedziemy na narty. Zaraz możemy jeszcze jedno. Wycie zaraz mamy górkę.
Patrz, gdzie jedziesz, a nie.
Jeszcze nie to. Mi się jedzie. Mi się nie zrobić. A się nie zrobić. A jeszcze nie. Chociaż na górkę. Jedziemy u góry i na dół. Nie możemy się tak zrobić. Trzeba stop zrobić? Nie. Zaraz jedziemy, a się nie. A jeszcze nie zrobić się. Nie zrobić się, nie zrobić się, nie zrobić. Chodź to, proszę. Zrobiłam. Jeszcze nie zrobić, nie stop. Mogę to Jurek, teraz to Jurek mogę już teraz się.
Patrzcie na drogę.
Ale patrzę na drogę, jeszcze nie zrobić. Ja jedziemy na tą górkę, chodź na to. Idziemy na tą górkę teraz.
Ta jest za wysoko.
A się nie, a się nie do.
Na to.
La się nie zrobi się, ja się nie zrobi się, a ja się nie umiem jeździć i tak, ja się nie zrobi. Jeszcze nie zrobi, się nie zrobi się.
Trzymaj się tu mocno, okej? Trzymaj się.
I ja. Stop, Julek!
Nie mogę.
Ja.
Zakręcamy.
Piękna bestia. Nie.
Jeszcze nie zrobi, a jeszcze nie, nie, nie. Robić jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze nie. A jeszcze nie zrobicie. Już nie rób zdjęcia! Nie rób! Nie rób! Nie rób!
Dobra, nie mogę teraz, ja.
Bo już nie daleko ciągnie. Dobrze, to ja już chodź. Jurek, dawaj mnie! A jeszcze się nie robicie się. Ja może zrobicie, nie robicie się, muszę się tak. Jeszcze nie zrobicie ładnie, będzie niedaleko już. Będziemy drogę, zrobić się. A my zrobicie, my się muszę.
Przyjechaliśmy tu.
Na ręce moje.
Hej.
Jurek. A jeszcze raz. La, la, la.